Witajcie, kochani. Jak ja się cieszę, ja już się cieszę, jak się budzę, że za chwilę będę do Was, z Wami mówiła, do Was mówiła. Jeżeli potrzebujecie ze mną porozmawiać, to jak najbardziej zapraszam na maila. Zawsze można zdania e, e, swoje wymienić. Także, a z tymi, którymi, z którymi wymieniam, to też dziękuję Wam za zaufanie. Dziękuję. Posłuchajcie, tak. Życie jest ciekawe, ale zanim dojdę o tym ciekawym życiu i powiem, a dzisiaj mam bajkę o Gargamelu. <laughs> Kochani, witaj Sylwusia, witaj Anusia, witam panów, wszystkich panów, witam wszystkie panie. Kłaniam się niziutko całemu światu. Czy cały świat mnie wita? <laughs> Witam Polaków, witam wszystkich Was, którzy jesteście, którzy jesteście ze mną, którzy mnie wspieracie właśnie tym komentarzem, tym uśmiechem, tą taką interakcją. Kochani, pierwszy czerwiec, Dzień Dziecka. To może ten Gargamel przyszedł z tytułu tego dziecka. Dlaczego Gargamel jest sam? I ma kota, ma kota klakiera. Gargamel był młody, przystojny, fajny. I mówi tak, no gdzieś bym spotkał jakąś fajną babeczkę. Fajna babeczka by się przydała. No, widział jedną, widział drugą, spotkał trzecią, czwartą, ale ta piąta to miała zamek. Uuu, Gargamel mówi, to ja będę tutaj mówił, że jesteś piękna, cudowna, wspaniała, ale zamek to się przyda. Ale w międzyczasie sprawdza, sprawdza sytuację, jak jest. A, jest, także jest szansa, że zamek zostanie. No i koleżanka przyszła, para była, życie się toczyło. Ale sknera to jest sknera. A on, jak się tak powiem, ożenił z majątkiem i zamkiem, no to cóż. I pewnego dnia szanowna pani stwierdziła, że wszystko jest na tym świecie ważne, ale najważniejszy to jest spokój. Spokój ducha. I te mury nie są potrzebne, nieważne. Mury są już w tym momencie nieważne, bo jej spokój ducha jest najważniejszy. A Gargamel był z tych ludzi, którzy mówił, ach, sypialnia? Sypialnia z żoną? Pfu, ja to marzę o swoim pokoju, żebym miał pokój tylko dla siebie. No i jak już jest pani i jest zamek, nareszcie Gargamel mówi, ja mam pokój dla siebie. I pani, gdy odchodziła, powiedziała tak, wiesz, gdybyś mnie tak kochał, jak ten zamek, to ja bym z tobą była. Ale marzyłeś zawsze, żeby mieć swój pokój, to ja ci zostawiam cały ten zamek i odchodzę. Ale dlaczego przecież ja cię tak kocham? Nie.
Powiedzmy sobie szczerze, kochasz pieniądze i kochasz ten zamek. Także zostań w nim. A ja, jak będę sama i będę miała spokój, to będę szczęśliwa. I mijają lata. No niestety druga pani się już nie trafiła. Gargamel starzeje się, ale jak człowiek się starzeje, no to potrzebuje pomocy. No, zamek jest zamkiem, potrzebuje remontów i od czasu do czasu zatrudnia, a to kogoś do pomocy takiej, a to do gotowania, a to do sprzątania. Ale sknera to jest zawsze i całkowicie sknera. I kocha te pieniądze, kocha je trzymać, kocha je mieć. I służba jedna osoba po drugiej odchodzi. Dlaczego? Posłuchajcie, jeżeli przychodzimy do jakiejkolwiek pracy i pracujemy, dajemy siebie i oczekujemy godnej zapłaty za godną pracę, bo pracę wykonywaliśmy bardzo dobrze, no to jeżeli idziemy i zgłaszamy ten fakt, że no chcielibyśmy podwyżkę, bo robimy więcej niż przeciętnie, a słyszymy, że no dobrze, ale ta twoja praca to jest taka, a nie inna, no to czasem jest pora po prostu powiedzieć dość i tą pracę zmienić i zostawić tego Gargamela w pokoju. Gargamelu, siedź sobie sam, siedź, bo kochasz pieniądze, kochasz, ja nie twierdzę, posłuchajcie, żeby nie było tak, że ja, nie, ja mam coś do pieniędzy, pieniądze też są potrzebne, ale gdy nie ma miłości, gdy nie ma energii, wymiany energii, gdy nie ma harmonii, a wszystko tylko bierze i bierze i bierze i nic siebie. Posłuchajcie, to pytanie, jak długo taki stan potrwa? I czasem trzeba powiedzieć Gargamelowi, Gargamelu, to jak tak kochasz być sam, to bądź, bo przecież też jeżeli umiesz być ze sobą i lubisz swoje towarzystwo, to przecież ja tobie w życiu nie będę przeszkadzać. Ani ja, ani nikt inny. I później taki Gargamel, zostaje mu tylko kot. Bo cóż, chociaż koty, koty są wierne, no i psy są wierne, ale kot chodzi swoimi drogami i dlatego ten Gargamel nasz, on ma kota. <laughs> On ma kota również tu i tam, ale, <laughs> ale ten kot, jak już trochę pomieszka z tym Gargamelem, to sobie pójdzie swoją drogą i sobie troszeczkę odetchnie i ewentualnie wróci, bo kot wraca do miski. Kochani, dzielę się z wami tą bajką o tym Gargamelu.
Bo przecież to nasze życie jest dokładnie takie, jak są i gargamele. I w tym baj-, w tej bajce nie było smerfów, ale były, <laughs> była ta miłość. To jest, ja się śmieję, bo to, no, słuchajcie, miłość dla mnie to jest do osoby, do ludzi, do zwierząt, do przyrody. A jeżeli kochamy tylko taką materię jako materię, jako budynek, i zobaczcie, jak tutaj w przypadku Gargamela, jak marzenia się spełniają. Wszystkie, także bądźmy ostrożni z tymi marzeniami. Jeżeli Gargamel marzył, marzył, żeby mieć swój pokój, żeby mieć swoją komnatę, żeby mieć swój budynek, to został. Bo dla pani Gargamelowej ważniejszy był spokój ducha. I czasem jest tak, że człowiek tak mówi, jak ja się śmieję, bo bardzo kiedyś mi się to określenie blachara podobało, że to dziewczyna, która leci, która leci na samochód. No właśnie, teraz jest pytanie, to czy to można wtedy taką miłość kupić? To taką miłość się kupuje? Czy miłość to trzeba zyskać? Czy trzeba spotkać? Ale miłość to na pewno jest odwzajemnienie. I święte słowa kiedyś usłyszałam, że nie można tylko brać. No nie można. Trzeba też umieć dać. Ale gdy dajesz, to też pamiętaj, że też trzeba umieć przyjąć. Gdy tylko dajesz, to naucz się przyjmować. To też jest ważne. To też jest ważne i pamiętaj, że ta harmonia, harmonia jest tak bardzo istotna. Kochani, chwilę przerwy miałam z kawą, ale dzisiaj ta kawa z kardamonem, Boże, aż mi pachnie. No jest mielona kawa z, z mielonym kardamonem. No, no jest niesamowita, niesamowita, tak mi pasuje ten kardamon. Widocznie w tym kardamonie są jakieś właściwości, których aktualnie mój organizm po prostu potrzebuje. Kochani, ja jak zwykle już niedługo do pracy. Dziękuję, że jesteście i dziękuję, że mogę się z wami dzielić. I powiem tak, uważajcie na tych gargameli. Uważajcie i bądźcie świadomi, bo oczywiście, jeżeli wam gargamel pasuje, to dlaczego by nie? Przecież jeżeli komuś daje to szczęście, to niech będzie. Ale jeżeli tego szczęścia nie ma, uciekaj. Uciekaj jak najdalej, bo spokój ducha jest cudowny. No, cisza i spokój. No, żwirownia pracuje.
Cisza i spokój jest niesamowite. I takie słowo jeszcze na temat medytacji. Jak ktoś powiedział, że to ach, medytacja to taka jakaś modne słowo, jakiś taki rodzaj nirwany i w ogóle jakiegoś błagiego szczęścia. Nie. Kochani, to też, o tak powiem, to też. Idziesz na spacer, wąchasz kwiaty, podziwiasz piękne kwiaty bzu czarnego, podziwiasz bez, jak jeszcze wcześniej kwit, podziwiasz teraz kwitnące maki. I to jest ta medytacja. Jesteś za pan brat z naturą, jesteś w tej porannej mgle, wdychasz i robisz głęboki wdech, wydech. Wyjdź na zewnątrz i zapraszam jak zwykle na poranne oddychanie, bo ja już się dzisiaj przebiegłam, półtora kilometra, malutko, malutko, ale tak się naoddychałam, tak dotleniłam umysł, by później, jak się w biurze, nie ziewać, bo jak się siedzi i ziewa, o, mózg mówi halo, halo, brak tlenu, no to trzeba się dotlenić. To ja już dotleniona z kawusią i z wami dziękuję. Dziękuję, że jesteście i do zobaczenia. Do zobaczenia. Za inspirację do bajki bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Pa. Joanny, pa. <laughs> Pa.